Ja powiedziałem prezydentowi Nawrockiemu jedną rzecz. Sam to zawsze powtarzam naszym amerykańskim przyjaciołom. Zawsze, kiedy mam taką możliwość. I było to też wtedy, kiedy prezydent Trump po raz pierwszy był prezydentem, ja byłem szefem Rady Europejskiej. Też tłumaczyłem bardzo z dużym przekonaniem. Rządził wtedy PiS i prezydent Duda. Że niezależnie od tego, kto rządzi w Polsce, jeśli chodzi o nasze relacje ze Stanami Zjednoczonymi, one są nacechowane lojalnością, gotowością do pełnej współpracy, tradycyjną przyjaźnią, bo to my Polacy i oni Amerykanie, mówię o narodach, jesteśmy gwarantami tych relacji. Polska, powtarzam, kto jest prezydentem, kto jest premierem, nie ma znaczenia. Polska jest najbardziej stabilnym ogniwem NATO w tej części świata i najbardziej lojalnym partnerem dla Stanów Zjednoczonych. Cieszę się, że wczoraj sekretarz Rubio potwierdził to, że strona amerykańska też tak widzi Polskę i to się nie zmieni. Prosiłem prezydenta Nawrockiego, żeby to jeszcze raz przedstawił prezydentowi Trumpowi, że Polska w sprawach bezpieczeństwa, polityki międzynarodowej i relacji z Ameryką jest absolutną jednością. Różnimy się prawie we wszystkich sprawach, spieramy się, kłócimy, tak, to jest demokracja, to jest ta polska specyfika, nie tylko polska, ale w tych sprawach musimy być jak jedna pięść.